Witam wszystkich miłośników Laguny. To jest mój drugi odcinek. Chciałbym pokazać, jak zdemontować panel regulacji klimatyzacją. Prosto i łatwo. Wyciągamy zapalniczkę, popielniczkę. Najłatwiej będzie w ten sposób. Wyciągamy, tak jak w moim pierwszym odcinku, slot na kartę. Odpinamy. Przyciskamy. Kabelek odchodzi. Teraz wystarczy podważyć, podważyć, pociągnąć za panel. Panel wychodzi bardzo łatwo. On się znajduje na zapadce górnej i w sumie na dole nie ma nic. Jest tylko górna zapadka. Tak wygląda to wszystko. Kable. Dwie kostki z tyłu. Trzeba je odpiąć. Tu jest zabezpieczenie. Wciskamy. Odciągamy tak jak samo jak przy slocie i wyciągamy pierwszą kostkę. Teraz to samo robimy z drugą kostką. Nie martwcie się, że kable się zamieszają, bo i tak się nie po... i tak wiadomo, który jest do którego. Odpinamy to. Drugi nam schodzi, tak? Mamy cały panel teraz. Oto i nasz panel. Teraz dalej, żeby go rozebrać i wyczyścić, bo czasami brudzi się ten panel, czymś można go zalać. Te guziki kleją się w środku czasami, jak się zaleje, bynajmniej zalałem niedawno kawą. Wszystko było klejące, nie chciało się przełączać. Pokażę wam, jak się to zdejmuje, chociaż mam już naprawione i wyczyszczone. Tutaj są zabezpieczenia, które trzeba odpiąć. Jeden, drugi. Z góry są tylko takie bezpieczniki małe, które w sumie palcami można je rozpinać, bo są bardzo łatwe do demontażu. O, tu jeszcze nawet jest trochę, tutaj nie doczyściłem brudu po kawie. Tutaj mamy te zapadki, które się z powrotem spięły. I to jest cały przedni panel. Proszę bardzo, przedni panel zdemontowany. Tak wygląda po demontażu. Spróbuję Wam pokazać to. Czasami ten panel jest pokryty taką powłoką ochronną. Ja to zczyściłem, bo strasznie to się klei. Jeszcze tu mam na osłonie ten właśnie tą, tą ochronną. Ja to też wezmę, zdrapię i zszoruję. Będzie lepiej wyglądało. To i tak już jest po jakimś czasie, to się po prostu jakoś tam od słońca zużywa.
I potem jest taka maź dziwna z tego wychodzi, która się bardzo łatwo klei i brudzi różnych, klei różny, różnymi syfami i kurzem. Trudno to zczyścić, ale jak się chce, to można wszystko zrobić. To już jest panel, który wyczyściłem. Tu jeszcze trochę zostało, ale już nie będę tego czyścił. Ważne, że przód, krawędzie są dobrze wyczyszczone. Tu ktoś wcześniej przede mną, zanim jak ten samochód kupiłem, to już ktoś widzę, że chyba próbował podważać śrubokrętem jakimś albo jakimś czymś. Po prostu nie wiedział, jak to zrobić i porysował trochę krawędzie. Widać tutaj nawet, jak ktoś sobie drapał. A proste od dołu wystarczy podważyć i spada. Teraz mamy panel. Proszę bardzo. Tak wygląda panel nam. Jeśli on się zepsuje, to łatwy jest do naprawienia. Wystarczy kupić płytę główną, która się uszkodziła, ewentualnie przelutować. No i dalej rozbieramy go. Wystarczy zapamiętać, jak, jaki idzie układ. Proszę bardzo, jeden od dołu. Ważne, żeby spinać, odpinać od dołu. Każdy po kolei jeden odpięty. On ma tutaj zatrzask w tym miejscu. Jeśli się od dołu go pociągnie, po prostu schodzi. Najlepiej sobie układać w rzędzie tak jak było, żeby zapamiętać, jak to by wyglądało wcześniej. I tak po kolei. W sumie to może tak to zrobimy. No i po kolei ściągamy każdy. Ja tutaj pokażę, jak to wszystko wygląda od spodu. Demontaż jest prosty i łatwy, nie trzeba jechać do mechanika ani do specjalisty, który by nam to ogarnął, że tak powiem. No i to tyle by było. Teraz tutaj mamy takie zapadki. Trzeba najpierw pościągać te kółka, które są. A i zapomniałem, jak to szło zresztą. W sumie tak, dobrze. Chyba to było tak, że trzeba było to zdjąć. Jeden i drugi. Tak. Zdejmujemy po prostu. Tutaj też dwie. O, proszę bardzo. I cały panel mamy na wierzchu. Razem z tymi guzikami. Tak się demontuje. Tak wygląda panel po zdemontowaniu. Tak, zapomniałem, że tych kółek się nie ściąga. Ewentualnie teraz można je podważyć i zdjąć. Tu wszystko jest demontowalne. Ale tego nie trzeba zdejmować. To może zostać. Jak ktoś chce, to może sobie podważać i powyciągać. Tutaj są te zapadki, wystarczy je powypychać. Ja tego nie ściągałem, bo nie ma sensu.
Tu jest przełączniki. O, tu są przełączniki. One się łatwo, można je... Najlepiej to wziąć się pod do gorącej wody, namoczyć, potem przetrzeć, osuszyć, bo tu żadnej elektryki nie ma, elektroni-, sorry, elektroniki nie ma. I tyle. Czyścimy, suszymy dokładnie, żeby na instalacji elektrycznej się nic nie, nie zebrało. Dalej. To można zdemontować, każdą z tych części umyć. Tu mamy pokrętło. Nie można się pomylić. Trafia tylko w jednej pozycji. O tak. Potem zakładamy. Tylko wystarczy wpasować w leda. O, już mamy. Dalej tutaj mamy to samo. Proszę bardzo. Wkładamy z powrotem. Ja patrzę w kamerę, dlatego mam trochę utrudnione. Ale ostatecznie da się i tak to zrobić. Proszę bardzo. Teraz, tu jest bardzo ważna rzecz. Tu mamy screen. Trzeba bardzo ostrożnie z tą taśmą, żeby jej nie uszkodzić. Najlepiej niech on będzie w pozycji, jakiej został. Bardzo delikatnie wyciągamy to wszystko. Tego najlepiej nie ruszamy. Ewentualnie można przetrzeć suchą ściereczką z mikrofibry albo jakąś tam inną delikatną. No i potem składamy na równi, tak jak pasują nam pod... Tu jest ten screen, tu jest folijka, która musi zapadać się w tych, musi pasować w te zapadki i wkładamy screen. Układamy go równo, żeby tutaj czasami nam nic się nie poruszało. I jeśli to jest równo, dalej czyścimy, wkładamy z powrotem. Jak ktoś chce, to może zawsze zdemontować ten screen. Ja go nie demontuję, bo nie potrzebowałem. Tu są zapadki. Tu nie ma praktycznie żadnej śruby. Wszystko jest na zapadkach. Jedna zapadka, tu jest. Tu jest druga, trzecia, czwarta. Jeśli ktoś chciałby płytę główną zdemontować, wymienić, ja tego nie robię, nie pokazuję, bo nie chcę mi się po prostu tego robić. Za dużo. Powinienem to pokazać wam, ale proste to jest, także nie muszę tego robić. No i co dalej? No i składamy teraz. Po wyczyszczeniu, dokładne osuszenie. Wkładamy to na miejsce, jak było. Pilnujemy, żeby screen nam spasował się razem z obudową. Wszystko się zatrzaskuje na zatrzaski, żadnych śrubek nie trzeba używać. Nigdzie nie ma śrubek tutaj. Łatwe jest w demontażu. No i co dalej? No dalej składamy już tylko, aby plastiki, które wcześniej umyliśmy i wysuszyliśmy.
I od góry tym razem. Przedtem było od dołu odpinanie, to zapinanie jest od, zakładamy od góry na haczyk i od dołu wklikujemy. I tak po kolei każdy guzik. Tylko pamiętamy, że muszą być suche. Aj, nie chce mi tutaj wejść. Coś nie pasuje? Musi pasować tylko tyle, że muszę wtrafić w to. No właśnie. O, już. Teraz. Dobrze, trochę się pomęczyliśmy. Jak coś, to przewincie sobie o ten kawałek. Tutaj to samo jest. I teraz wklikujemy góra, dół, żeby nam działało. Sprawdzamy jeszcze po umyciu, czy na pewno się nie klei. Nie klei się nic, tak jak pokazuję. Proszę bardzo, kolejny. Kolejny. No i ostatnia zaślepka. Gotowe. Teraz tylko bierzemy osłonę. Osłona trafia nam tu. Też musi być sucha. Trafia w zapadki bardzo łatwo. Nawet nie trzeba śrubokręta do tego używać, tak naprawdę wystarczy palcami podwadzić. Teraz montujemy wszystko na swoje miejsce. Proszę bardzo. O, ciężko tym telefonem się ustawić, ale spróbuję wam tutaj pokazać, jak to idzie. I tak. Pierwszy siwy do siwego, nie można się pomylić. O, bardzo łatwo wchodzi na swoje miejsce. Potem zapadka. I tak. I to wszystko, co mamy zrobić. Teraz drugi. Gdzie on tu się nam schował? Wystarczy go włożyć na swoje miejsce, jak być powinien. O. Wchodzą bardzo łatwo. No i teraz co? Na swoje miejsce od góry, bo tu są te zapadki, to od góry wkładamy. O. I stryk wskoczył nam. Sprawa załatwiona. Teraz z powrotem wkładamy slot. Czyli co? Tak jak w pierwszym odcinku pokazywałem, jak wymieniać, czy jak naprawić swój, swój mechanizm. Tak samo i teraz, tylko żeby się nie pomylić, z której strony jest. Znaczy pomylić się to się nie da. Ja akurat mam angielską wersję samochodu, także wy będziecie mieli z drugiej strony te wszystkie Zapinki. A może nawet z tej strony? Nie, tu będzie akurat z tej strony. U mnie jest z, z prawej, dlatego że to jest English wersja. No i teraz wkładamy to też na zapadki. To bardzo łatwo wchodzi. Proszę bardzo, działa. Sprawdzamy teraz karta pamięci. <laughs> Karta pamięci. Karta. Pyk. Wszystko działa. Nic się nie dzieje. Guziki się przełączają, nie zepsuło się nic. Chodzi, chodzi. Wyłączamy klimatyzator. Włączamy auto. Też działa. Przełączamy. Wszystko działa. Wyłączamy. Proszę bardzo. Pyk. Grzanie, lusterek. Nie lusterek, to jest szyby boczne podgrzewanie. A nadmuchy. Tu mamy nadmuchy na szyby, na szyby boczne. No i tyle. No i to wszystko. Do zobaczenia następnym razem. Jak coś, to pytajcie. Poprawiajcie mnie, jeśli się pomyliłem z czymś. Do, do usłyszenia ponownie.